Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny komunikat jagodowy, tym razem dotyczący bieżących zaleceń w uprawie borówki. Dziś jesteśmy na plantacji borówki wysokiej w okolicach Grójca na odmianie Bluecrop. Tak jak Państwo widzicie, mamy pełnię kwitnienia. Jest to bardzo ważny, bardzo newralgiczny moment w całym cyklu produkcyjnym, ponieważ musimy odpowiednio zabezpieczać te kwiaty właśnie przed porażeniem wszelkiego rodzaju patogenami, aby uzyskać zdrowe, wysokiej jakości owoce. Ostatnie pogody, jakie mamy, no niestety nie rozpieszczają producentów wszystkich gatunków jagodowych, nie tylko borówki. Ale tutaj w przypadku borówki również te sytuacje, te warunki pogodowe wywołują stres. Niskie temperatury, opady deszczu, kiedy tylko pogoda nam się poprawi, mamy troszeczkę więcej słońca, tak jak dzisiaj, mamy silne wiatry. Też te pogody nie uniemożliwiają wykonywanie zabiegów ochrony właśnie na plantacjach. Dlatego no tutaj oczywiście należy upatrywać tych idealnych warunków, e, oczywiście po oblocie pszczół, aby wykonywać zabiegi ochrony na plantacjach. Okres kwitnienia, tak jak już wspomniałem, jest bardzo, bardzo ważnym okresem właśnie w cyklu produkcyjnym, aby uzyskać tej wysokiej jakości zdrowe owoce. Teraz w tej chwili powinniśmy zabezpieczać nasze kwiaty bardzo dobrze, czyli przed opadami deszczu najlepszymi preparatami. I tutaj powinniśmy wykorzystać takie preparaty jak Luna Sensation, Switch czy też Signum. Preparaty dwuskładnikowe, które będą bardzo dobrze działały właśnie w tym okresie. Teraz w okresie kwitnienia, no i oczywiście dalej w okresie pokwitnieniowym. Dlatego wykonujmy te zabiegi systematycznie, oczywiście uwzględniając tutaj warunki pogodowe, zmycie tych fungicydów, czy też jeżeli będą ładne pogody, możemy wydłużyć sobie ten okres stosowania tych fungicydów. Okres pomiędzy konkretnymi zabiegami. To szara pleśń i antraknoza. Bardzo, dwie bardzo groźne choroby. Dlatego tutaj róbmy te zabiegi, ale oprócz tego powinniśmy również pamiętać o takich patogenach, które powodują na przykład zamieranie pędów. I również tutaj te plantacje powinniśmy zabezpieczać. Głównie młode plantacje, gdzie jeszcze nie mamy kwiatów, gdzie niektórzy sobie odpuszczają ochronę właśnie przeciwko szarej pleśni i antraknozie. Tam też powinny być wykonywane zabiegi właśnie na zamieranie pędów. I tutaj rekomenduję stosowanie switcha. Jeżeli Państwo monitorujecie na swoich plantacjach mączniaka, również jest moment na wykonanie zabiegów. Jeżeli ten mączniak pojawi się na plantacjach, wykorzystajmy takie preparaty jak Zato, Discus czy też Luna Sensation właśnie do zwalczania tego patogena. Szkodniki będziemy zwalczali po kwitnieniu. Teraz nie jest okres na walkę właśnie ze szkodnikami na plantacjach. Dlatego tą ochronę tutaj skupmy się głównie na tych najgroźniejszych chorobach. Zabezpieczajmy dobrze kwiaty przed opadami deszczu. Jeżeli są to duże deszcze, długo utrzymująca się wilgoć wewnątrz krzewów, wykonujmy również zabiegi po opadach, zabiegi interwencyjne.
Jeżeli chodzi o nawożenie, no to oczywiście w ter- mamy dosyć dużo wilgoci w glebie. Jest okres kwitnienia, jest czas na podanie kolejnej dawki azotu. W tej chwili rekomendujemy na stosowanie stu kilogramów siarczanu amonu właśnie na hektar plantacji. Wiem, że niektórzy z Państwa mają te plantacje założone na terenach, gdzie jest naprawdę bardzo dużo wilgoci i tam nie zawsze jesteśmy w stanie wejść z fertygacją. Dlatego na takich plantacjach też zalecamy stosowanie posypowo nawozów wieloskładnikowych, takich jak właśnie Rosafert dwanaście dwanaście siedemnaście. Myślę, że będzie to odpowiedni nawóz właśnie na dostarczenie tych składników takich jak azot, potas i fosfor. Tam, gdzie mamy możliwość użycia fertygacji, gdzie nie mamy nadmiernej wilgoci, tak jak Państwo widzicie tutaj na tej plantacji, dzisiaj jest puszczona fertygacja. Są zastosowane nawozy, tak aby pobudzić jeszcze te rośliny do lepszej, lepszej wegetacji, lepszego wzrostu. Ponieważ no, dobrze wyrośnięty liść, odpowiedniej długości pędy będą w stanie wykarmić po prostu masę owoców. Tak jak tutaj jest dużo zawiązanych, dużo kwiatów, będzie dosyć dużo owoców, więc musimy tutaj zastymulować te rośliny do wzrostu, tak aby dobrze wykarmiły te owoce. Dlatego w tej chwili rekomendujemy do stosowania właśnie fe-, poprzez fertygację nawozów takich jak Rosasol osiem dwadzieścia cztery trzydzieści cztery, Rosasol dziewięć dwanaście trzydzieści sześć, bądź też Ultrasol dwanaście dwanaście trzydzieści sześć. Na plantacjach, gdzie widzimy niedobory fosforu, polecamy na stosowanie teraz polifosforanu amonu. Jest to nawóz płynny, który właśnie na takich plantacjach bardzo dobrze się sprawdzi, ponieważ fosfor jest w formie polifosforanu, czyli w formie, która jest bardzo łatwo dostępna dla roślin. Bardzo szybko jest ten fosfor pobierany przez rośliny. Dlatego na takich plantacjach rekomendujemy właśnie ten polifosforan. Oprócz tych nawozów również na przemian z tymi nawozami polecamy stosowanie C A T S-u, czyli tiosiarczanu wapnia. Wapń, który jest niezbędny do prawidłowego wzrostu i rozwoju naszych roślin. Wapń, który wpływa bezpośrednio na jakość owoców. Dlatego, proszę Państwa, dostarczajmy ten wapń systematycznie. Od początku, od wiosny, poprzez właśnie okres kwitnienia, do zbiorów i nawet między zbiorami. Podajmy ten wapń. Ja rekomenduję stosowanie właśnie C A T S-u, czyli tiosiarczanu wapnia. Jest to forma która, wapnia, która dostarcza właśnie wapń odżywczy, a nie podnosi pH. Dlatego będzie to właśnie odpowiedni nawóz do stosowania na plantacjach borówki. Oprócz tych nawozów polecamy stosowanie w odstępach trzy czterotygodniowych rosa humusu, czyli kwasy humusowe. Tak jak Państwo wiecie, borówka jest rośliną, która wymaga dosyć dużej zasobności próchnicy w glebie. My, podając te nawozy, deszcze, które, które padają, przepłukują nam dużo, dużo nawozów, składników pokarmowych, ale również degradują nam tą glebę. Dlatego, aby poprawić te stosunki wodno-powietrzne w glebie, podajmy systematycznie rosa humus w dawce około kilograma raz na trzy cztery tygodnie.
Na plantacjach, na których mamy zakłócony rozwój, zaburzony ten wzrost roślin, gdzie nie mamy odpowiedniej wegetacji, możemy również podać poprzez fertygację nawóz maral. Tutaj zachęcam Państwa do stosowania tego nawozu w dawce trzech litrów na hektar i maral właśnie stosowany poprzez fertygację będzie pobudzał raz system korzeniowy roślin, dwa części naziemne. I jest to naprawdę bardzo fajny produkt, który w sytuacjach stresowych właśnie podany poprzez fertygację idealnie pobudzi do wzrostu roślin. Oprócz nawożenia posypowego, fertygacji, również czas na nawożenie dolistne. I w tej chwili w okresie kwitnienia polecamy na stosowanie nawozów właśnie na bazie alg morskich, czyli maral i algex. Maral będzie bardzo dobrze wpływał właśnie na podziały komórkowe, na zwiększenie efektywności też nawożenia tego doglebowego. Będzie też zwabiał pszczoły, ponieważ w swoim składzie zawiera jod i naprawdę ten produkt jest bardzo, bardzo polecany w okresie kwitnienia. dwa trzy zabiegi, aby właśnie zwiększyć tą, ten plon, zwiększyć masę owoców zawiązanych, odpowiednio wykształconych. Oprócz nawozów algowych polecamy już od momentu kwitnienia stosować nawozy zawierające wapń. W tej chwili rekomendujemy stosowanie nawozów calciminal i metalosate calcium. Zabiegi co osiem do dziesięciu dni do momentu zbioru, ale również i pomiędzy zbiorami. Te owoce, które będą odpowiednio zaopatrzone w wapń, będą miały odpowiednią grubość, będą trwałe w obrocie handlowym i dlatego za takie owoce na pewno Państwo uzyskacie dużo lepsze dochody. Dlatego zachęcam już teraz do wykonywania zabiegów dolistnych właśnie tym pierwiastkiem. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych naszych komunikatów.